Jaki hejter.
Nie, na serio, jak będziemy go napierdalać tego gościa, on ma Nismo.
Ja spróbuję na golfie.
Tylko się nie zgrzej. A weź ten. Eee, napierdalamy go, no kurwa, prosto, że napierdalamy go.
Jaki hejter, kurwa.
<laughs> No, trzeba kurwa go dojechać, no. Nie chcesz...
Wiesz, że on to wszystko słyszał, bo ja mam głos na wszyscy zrobione, nie?
Ale to o, tylko ciebie słyszę.
Ale mi przebija ze słuchawek na mikrofon.
Chuj z tym. Pewnie polskiego nie rozumiem.
No jak to Polak, kurwa, jest ten debilu.
No to niech wie, co się stanie.
No, no co z tego, że polskiego nie rozumiem.
I co z tego, że polskiego?
Ta, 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 i potem, ta, i potem się kurwa dziwi, że, że nikt kurwa z nami nie chce grać. A taki toksik kurwa z nami gra.
Kurwa, my nie chcemy z nikim grać, my jesteśmy samowystarczalni.
Ale, ale nie rozumiesz, Karol, że jak wejdą nowi gracze, kurwa, to więcej kasy jest za wyścig?
Jak go wygrasz. Ja dostałem teraz dziesięć koła.
Nieważne, czy wygrasz, czy przegrasz, i, i
O,
To nie
nawet przegranej to
patrz jak wypierdolił, patrz! Zajebać mu, zajebać mu.
Ale to ja wybiłem, halo.
Ale to nie ty, srebrny z tyłu jest, on ma inny nick.
O kurwa.
<laughs> Sorry, Loren. Sorry, Loren. Loren, <laughs> nie obrażaj się. O, wyjebał się następny, o kurwa. <laughs> Zostanę na środku drogi, kurde blade. Jedź prosto. No to kurwa, ja, ale ja to ze Spigi walczę o ostatnie miejsce. Już nie walczę.
Dobra, nie dałem mu. To jest z ten, z Rumunii. Rumun.
No, flaga jest ogromna, to mówię, że to Polak jest. Jaki skamer.
A można, a można ogólnie sprzedać samochód?
<laughs> Ty już kurwa Romana spotkałeś, chcesz sprzedać samochód.
Nie. Boże, kurwa.
<laughs>
Jak czemu ty jesteś kurwa toksy w każdej grze, kurwa?
Ja, ja to jest Rumun, a ty mówisz, chcesz sprzedać samochód, no kurwa, to się tak złożyło. Nawet Krzysiek się śmieje.
Sprzedać auto Rumunowi.
Oj, niech kupuje.
Dobra, będę cicho już.
O Jezus Maria. <laughs> Loryn.
Nie patrzy, jak nie potrafię.
Ale nie da się auto sprzedać.
No,
To nie można powiedzieć.
Lepiej powiedzieć, że Rumunowi się da.
Mm, ja to miałem.
<laughs> no bo to było zabawne.
Da się auto sprzedać?
A, to mój ostatni wyścig.
Nie. Ale Rumun jest, a Rumunowi się da.
A jak we mnie chciał przyjebać.
Kurwa.
O, jak zrobił mnie!
Prędkość maksymalną.
To tamten mnie Rumun, wy napierdalajcie chuja.
Dobra, na Rumuna kurwa chłopaki. Sojusz.
<laughs>
Kurwił mnie.
Mnie też. Zajebał mi na starcie.
Chuj w znacznik, muszę najebać Rumunowi.
Ale dobrze skręcę jebane. On ma za wysoki poziom.
No, no, kurwa, i, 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 i od razu Karol, kurwa, nierówne składy.
<laughs>
Jakie nierówne, gramy na niego. Jest Team Polska na Rumunię. Ty chcesz mu sprzedać samochód jedynie.
Ten z tym samochodem się uwziął. A ty sprzedaj Weronikę mój.
O kurwa, nie przeginaj.
No to ty przeginasz, kurwa, bo ja cały czas chcę grać normalnie, a ty jesteś toksik, kurwa.
Nic nie powiedziałem.
No, kurwa, a o Rumunie?
Toksycznego. No. A co, jesteś Rumunem, że się obrażasz?
Ale jemu, kurwa! Jesteś toksyczny cały czas.
Chuj w dupę.
Ja, ja kurwa, kogo to obchodzi? A żeście go nie dogonili.
Kurwa, dwieście, dwieście osiemdziesiąt, kurwa!
Kurde, taką prędkość maksymalną zajebał.
Jedziesz.
Ja mam, ja mam prawie trzysta, ale nie mogę dogonić jakimś cudem. A nie, ja mam dwieście sześćdziesiąt.
O kurwa! No jego ciężko dzisiaj jest dogonić. On jakiś inny samochód ma, kurwa. To jest,
No.
O kurwa, ale ściąłem.
ten to jest Nismo?
Tak.
Krzysiu? A co, co on ma? Nismo chyba, nie?
No. Tak.
To jest kurewsko szybki.
Ja też to mam, ale jakoś nim nie jeżdżę specjalnie gram z nami.
O! Ostatnia prosta. Go, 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 go! Wyprzedź ten różowy dildo.
Jebany.
Nie! Trawo, nie! Nie rób, nie!
Kurde, jeszcze nie wyprzedzę teraz.
Ale szybko, szybko to robił. No ja mam większą moc. Ale szybko zrobił kółko strasznie. Żadnego zakrętu nie ten.
Po kolejnym wyścigu Speed, jak udostępnisz ekran, to ci powiem, jak auto ulepszyć.
To dobrze jest.
A ja wiem, jak auto ulepszyć.
No to dobrze.
Ale kupić raczej.
Bo tak to byś miał te, ten autko.
Pom, pom, pororom, pom, pororom, pom, pororom, pom.
Poczekaj, zrobię screena.
To co wy... A jeszcze jeden wyścig.
Ale to nie teraz. Jesz- jeszcze ten wyścig jest Speedy.
Kurde, słabe miejsce.
No, nie wychodź.
Szkoda hajsu.
No mi fajnie poszło teraz, kurwa, drugie miejsce zajęło.
No ja się wyjebałem na zakręcie, to jakbym nie wyjebał się teraz, to...
No a jak nie, kurwa, goniłeś cały czas, nie?
Ale ty, ja cię nadgoniłem na dwóch zakrętach.
Tak.
Widziałeś, jak perfekcyjnie wszedłem?
Tak, ty widziałeś, a ty widziałeś, jak ja perfekcyjnie wszedłem, jak ty chciałeś mnie właśnie przekręcić na zakręcie?
Ale właśnie ty zwolniłeś i ja wtedy cię nadgoniłem, co nie? Bo ja nie zwalniałem i dlatego miałem przewagę.
No, no ja na zakręcie.
No i ja teraz po prostu skręciłem za mocno w lewo i mnie wyjebało na tor. Za tor. I chuj. Bo ja mam coś takiego, że no Dodge'em się tak dziwnie jeździ, że jak skręć...
Jechał, jechał na torze, ale wy, wyjebał go na tor. <laughs> Jechał na torze, ale wyjebał go na tor. No to niezły tor.
No właśnie w złą... No się... Bo to jest tak, że jak nie wyczujesz autka, to jest dupa.
Wiem. Bo...
A ja nie mogłem wyczuć, jak skręcić.
Kanion znowu? Co to jest?
No, wy... wyjeb mu, wyjeb mu, wyjeb mu, wyjeb mu, wyjeb mu.
Lubię. <laughs> Jak to chciałem.
Ja nie jestem toksyk, kurwa.
Nie, bo on mi wyjebie na sto procent.
To niech ci wyjebie.
Nie mi, nie mi! Uh.
Nie mi to jest jakaś piosenka, czy co to jest?
Po prostu są niemi.
Nie mi, nie mi, nie mi, nie mi, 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 nie mi. Oj.
A, chuj. Chuj. Jebać, no kurwa, no kurwa, no nie! Jak ja nienawidzę tego. Chciałem zrobić to samo co ona, mam inne auto przecież.
Karol, sorry, ale <laughs> zostajesz tam na piątej pozycji.
No, zostaję tam, ja zjebałem.
<laughs>
<sighs> Jebać.
Co tu się odpierdala?
No serio, też musiałem się wyjebać jak śmieć. O, jeszcze gra, gra mi się zawiesiła. W sensie nacisnąłem coś i wyszedłem do Steama. Do menu.
O kurde.
Sorry.
Wy panowie tak za mną jedziecie.
Ile Lory nie jedziesz na godzinę?
Nie wiem, kurwa. Zbieram krzaczki, kurwa, po drodze.
Siema! O Jezu.
Nie ma?
<laughs> Ale żebym ci wyjebał teraz.
Dla mnie to jest za wąsko, kurwa, na tych kanionach.
A podobno lubisz ciasne. No chuj. Nie, Lory, nie, nie rób tego. Ja wiem, że mnie lubisz. Ja wiem, że mnie lubisz. Ja wiem, że mnie lubisz. Ja wiem, że mnie <laughs> lubisz.
No lubi, lubi się, ale...
O, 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 nie, nie.
<laughs> ale...
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Ty musisz się zawsze, kurwa, tak drzeć?
To ty też się drzesz nieraz.
Ja nic, kurwa, nie mówię cały, cały wyścig.
Nie raz, nie mówię teraz.
Co?
O.
Jakie dziwne odgłosy.
A.
Jest...
Mm.
Zaraz wyłączę efekty dźwiękowe.
O, dobra, ale nie dogonił mnie przynajmniej. Bałem się, że na ogonie będzie mi coś. <laughs> Przyjeść. Ten, ten klej ścianę, kurwa. O nie. Wyjebę Rumuna. Mam za dobre autko.
Ale to już był ostatni, nie?
No.
Tak.
Loren i tak wyżej.
Nie, nie, nie jestem ostatni, kurwa.
A...
Żryj groz się, Karol.
Dwa punkty. Bo ja wcześniej zjebałem.
Speedy, Speedy, Speedy coraz lepiej idzie ci Dodge'em.
Po prostu myśmy się kłócili, wiesz.
W tym momencie.
Nie.
Tak. Myśmy, myśmy ciągle się wypierdalali, a Speedy zajmował trzecie, czwarte miejsce, a my, my czwarte, piąte.
Sześć tysięcy dostałem, zajebiście.
czternaście. Lul. Dobra, zostawiamy Rumuna.
No, gramy dalej.
Ja nic nie dostałem.
Dawaj drugi, ale jakieś inne mapy.
A to Speedy dalej będziesz grał?
Nie.
Speedy dalej nie gra.
No to bez Speediego zagrajmy jeden, żeby ten, ten Rumun nie...
Na drugim czy na pierwszym?
No drugi.
No drugim dawaj.
Wybór trasy. Może być.
Dawaj. Karol?
No co, to Rumun nie akceptuje.
Czemu Speedy wyszedł?
No już nie wiem. On jakiś nie w sosie chyba.
Może sos był kurwa zepsuty.
Albo mu się sos skończył po prostu.
Może. Krzysiu na nizma, to dogonię go.
<laughs> Nie liczyłem na zbyt wiele.
Walka o, walka o pierwsze miejsce. My będziemy zbierać jeszcze. No, ale kurwa, ten cud dalej swoje.
Trzeba wyjebać na starcie. No bo trzeba.
Znaczy on bardzo dobrze jeździ.
No dlatego trzeba mu wyjebać na starcie.
Nie.
Ale on nam wyjebał wcześniej. Jak graliśmy.
Tobie wyjebał, mi nie.
To. Jak tobie nie wyjebał? Jak mi i Krzysiowi, to i tobie.
Nie,
Mentalnie.
nie, nie.
Jak nie, kurwa.
Ja, ja go propsuję, bo dobrze mu idzie.
Jak ta kurwa w tą grę ma prawie trzydziesty level.
No, no.
Patrzcie, dobra.
I jak ty nakurwiasz o, ten to, i jak ty nakurwiasz ten Romka, a kurwa nie, nie lubisz grać na wanili, no i
Dał nam fory. Bo grałem około kilkaset godzin już na wanili, to się nudzi.
no właśnie, a on gra kilkaset godzin w, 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 w Grida i co? Wszyscy chcą cię napierdalać kurwa w Romce? Nie, kurwa.
Rom tak nie działa, dlatego trzeba. Oj, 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 co tu się stało? Krzysiu.
Gościa wyjebało, halo, nie ma go, wyszedł.
To ja wiem, że go wyjebało, już zauważyliśmy.
Tak. Odjebałem.
Co?
Odjebałem. Okej, dobra, to będzie.
Chciałeś mnie przyjebać?
Nie.
Oj, oj. That looks very sus...
No i...
Musiałbym cały czas jeździć Nismo, żebym się nie odzwyczaił tym jeździć. Bo innymi autami się w ogóle bardzo inaczej jeździ.
Co ty, Krzysiek, robisz?
Bączka tyłem.
<laughs> Walczyka tyłem?
To jedź, kurwa.
O, teraz normalnego bączka. Ła.
No okej. Wow. Plus trzydzieści sekund. Kurwa, wyścig dla trzy.
Ej.
Kurwa, ten, ten twój, ten twój Nismo, kurwa, to jak... Ten jak jedzie, to ma, kurwa, taki dźwięk, nie? Jakby ktoś, kurwa, kosiarką, kurwa, jeździł.
Nie, no ma taki przytłumiony.
Kurwa.
Kojarzycie takie kosiarki ręczne?
Kosiarka.
Kojarzycie takie kosiarki ręczne?
Tak, tak, tak. Do trawy, no to właśnie taka kosiarka, nie?
No, no to... Ale w sensie nie na paliwo, tylko wiesz, idziesz i tak koszoj.
Tak, tak, no ja wiem.
Tam są takie śmieszne noże na przemian.
Wiem, no to wiem, no to...
To wygląda jak wałek.
Taki dźwięk ma właśnie.
Tak jak wałek.
Taki, taki dźwięk, kurwa, ma właśnie.
Jezu, ja nienawidzę tych torów. Ale Krzysiu ma dobry start, bo ma strasznie szybkie przyspieszenie.
No, to ja, to ja tak samo jak na tym golfie. Też mam. Tak, a tak samo szybkie przyspieszenie jak Nismo, tylko Nismo ma maksymalną prędkość wyższą.
Ja mam najwyższą prędkość z was, tylko że... No, trzeba jeszcze... Nie, nie, wszyscy zdjęli. <laughs> Oprócz Lorenzo.
Ale nie to.
Ja nie.
Czemu ja tak strasznie długo miałem? Ej.
O kurde. Oj, oj, oj. Dobra, po asfalcie się lepiej jeździ. <laughs> Naukowcy zbadali, że po asfalcie się lepiej jeździ.
Kiedy to odkryłeś?
To jest Karol.
Naukowcy odkryli.
Na pewno chciałbyś zająć lepszą pozycję.
A. No, od tyłu na siebie się źle patrzy. Kurwa. <laughs> Jakim cudem mi się udało? Nie. A dobra, nie było jeszcze tego.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Wow. O, lekka nadsterowność. Uuu, ścięty zakręt. Jak mi przykro, panie. Ty kurwo.
Nie wyjebałem.
Ale wyprzedziłeś mnie, to to samo. <laughs> Nie można tak. Kurde.
No, ścięty zakręt, jak przy, przykra, potem o kurwa. No no.
No bo nie chciałem w ciebie przyjebać i skręciłem w złą stronę.
No no, no, oczywiście, moja wina. Sorry.
Jedź szybciej, jedź szybciej, jedź szybciej. Kurwa, ile to autko ma twojej mocy?
Dużo.
To masz kurwa jakiś tu ten hamon pod kurwa z rydwanami napierdala pod swoją maską. Wypierdalaj! Wypierdalaj! Dobra jest, uff. Już bałem się, że przega. Dobra, to była ciężka walka, <laughs> no.
Ale do końca, nie?
Do samego. Te zakręty w końcu mi wyszły.
Ale widziałeś, ale widziałeś, Karol, że starałem się ci nie wyjebać?
No, ja też się starałem ci nie wyjebać.
Sekunda razy, kurwa.
Kulturalnie. A ten, no, no.
Sekunda, równiutko prawie. A jak tam Krzysiu sobie radzi?
No.
Radzę sobie doskonale.
Doskonale sobie radzi.
Czemu ty się z nami nie ścigasz, Krzysiu?
A bączki nad kurwią.
Bo na starcie dostał ode mnie w łeb, już nie chciał jechać, obraził się. No, nieźle.
No mówię, mi najlepiej się jeździ w miasto inaczej. Kaniony to nie jest mój. Jestem mainem miast i torów, kurwa.
A ja właśnie lubię kaniony.
Mainem ja super.
A ma jakoś mi lepiej się wchodzi tam. Jakoś lat zakręty lepiej w kanion.
Ale jestem retardem na kanion.
Och. O, już myślałem, że dziewięćdziesiąt tysięcy dostałem, a to łączne wydanie gotówki. Kurwa, nogi mnie bolą już. Na te pedały muszę napierdalać. A mam gdzieś kierownicę i...
To ty, kurwa, masz jakieś pedały?
Pe... Ja mam gdzieś kierownicę, wiecie?
Ty na pedałach jeździsz? Ja myślałem, że na klawiaturze.
Ja mam gdzieś kierownicę do tego.
Tak się na, tak się na klawiaturę mówi gdzieś
Kurwa, to źle zabrzmiało, kurwa. Ty na pedałach jeździsz?
Pedał sobie speed speed.
To, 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 no i kurwa kanion, nie.
No i Krzysiek wygra.
A. A może i nie.
Wygra, ma lepsze autko. To widać. Patrz, jakie przyspieszenie ma. Ja jadę dwieście, on kurwa mnie wyprzedza. Jest duża różnica, kolega.
No.
Może zawsze liczyć kurwa na ten, na, na to, że zrobię jakiś błąd.
Czyż taki błąd?
Możliwe.
Jedyny błąd jaki jest to, że ma siostrę chujową.
<laughs> To
Tak to...
Big
moi rodzice akurat,
On...
siostra! To big siostra, kurwa.
akurat to moi rodzice zrobili błąd w takim razie.
Nie, to jej błąd, że... Siema, się wydała na świat.
No kurwa! Krzysiu!
Kurwa!
Nie, to moja wina, tak?
Nie.
Nie.
Nie, wina, powiedz, że to moja wina.
<laughs> To wina nasza.
Proszę bardzo, powiedz to.
Powiedziałem kurwa Krzysiu, nie powiedziałem, że to twoja wina, alo. No kurwa!
No.
No kurwa!
Ja pierdolę.
Nie, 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 nie.
Moja wina. Powiedz,
Ja pierdolę, nie.
powiedz, że to moja wina. <laughs>
No, no ale powiedz, że to moja wina, kurwa, no.
Co wy odpierdalacie? Ten kurwa barierki ciągle przytula, ja też przytuliłem teraz. No ten ścianę non stop przytula.
Kurwa, tak dobrze szło na kanionie. Teraz już się wyjebałem raz i chuj nie dogonię.
Tam wyjebałem raz, ty tam opijałeś się te ścianki non stop. Przecież... O, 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 au, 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 au. No to jak przytulisz ścianę, to już jest koniec. Się wypierdolisz i jest koniec. I tak powiedział. I tak się stało. Ten zakręt jest straszny. No, o, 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 o. Nie było tak strasznie, ale się prawie wyjebałem.
Co tam się dzieje?
Kurwa, nie mogę jechać.
Przekombinowałem. Co tam się stało? Co się stało?
Kurwa, nie, nie, kurwa, płaczę, nie widzę, kurwa, drogi.
Co tam się dzieje? <laughs> Co, co się dzieje?
Mój brzuch, kurwa. O, o. Ja pierdolę. O kurwa.
Co tu się stało?
Kurwa, Krzysiu chciał mnie wywinąć, jak wypierdolił w kosmos.
No wiem, o co chodzi.
Ale nie, to było, to było lepsze, kurwa, nawet niż to, co ja zrobiłem, kurwa. On zrobił tak, trzy beczki przodem, cztery beczki, kurwa, bokiem, wylądował i pojechał dalej, nie?
Ta gra jest dosyć ciekawa pod tym względem. Ile dostałem? U, osiem!
sześćdziesiąt.
osiem, osiem, nice. Spoko.
O, ja też osiem. <laughs>
O, zaraz będę miał szósty poziom, dawajcie, bo jeszcze jeden poziom będę mógł odblokuję nowe autka.
No, no to dawaj jakieś.
I chcę cię bardzo i nie mogę cię, i nie chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać tę miłość i nie mogę brać.